Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym wyborze Turoka. Dzisiaj czołg FV4202. Wydaje mi się, że ja go chyba u siebie na kanale jeszcze nie pokazywałem. Chociaż nie, chyba była jakaś epicka bitwa, to przepraszam, to chyba była. <clears throat> Natomiast ta bitewka jest całkiem niezła, z bardzo ładnym wynikiem, plus z interesującym całkiem przebiegiem, a bohaterem, właścicielem, że tak powiem, tej powtórki jest vibet, który gra z Plutonowym na pilocie. No i zobaczymy sobie, co tutaj można ugrać. Przede wszystkim mamy czołg, który jeździ 50 km na godzinę. Wygląda bardzo, bardzo ładnie. Bardzo mi się podoba ten model. No, natomiast powiem tak, ja nim nie grałem, także nie wiem dokładnie, co on potrafi, czego nie potrafi. Także nie chciałbym oczywiście was wprowadzać w błąd. Natomiast z moich takich doświadczeń, jeśli gram przeciwko niemu, no to jest to czołg raczej papierowy, raczej nie budzący jakiegoś wielkiego postrachu, z dosyć oczywiście niewielkimi obrażeniami na strzał, ponieważ mamy tutaj właśnie, zobaczmy sobie, 226 przebicia, czyli ok, naprawdę bardzo fajnie jak na premkę 8 tieru, 230 uszkodzeń, premiumy to 258 i słuchajcie, tutaj jeszcze odłamkowo burzące 42 uszkodzenia, 208 uszkodzeń, 42 penetracji, 280 uszkodzeń, 17 pocisków i to mnie <laughs> bardzo dziwi. Skąd taka liczba pocisków w tym pojeździe? <laughs> Czy tutaj kolega się zabawia w jakieś wyzwania, tak jak ja czasem? Czy była to na przykład... Nie no, pierwsza bitwa to nie. Także autorze drogi powtórki, napisz mi koniecznie w komentarzu, jak obejrzysz tę powtórkę, dlaczego aż tyle pocisków HE na tym czołgu. Czy to jakaś pomyłka, czy jakieś załadowanie niechcące? No bo nie wydaje mi się, żeby aż 17 HE-ków wozić. No nie są to jakieś hejki wybitne, nie są to hesze, które nie wiadomo ile tam mają penetracji czy uszkodzeń, tylko raczej takie zwykłe, standardowe. No nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, na razie mamy 1300 uszkodzeń, stracone połowę HP. No tutaj w kwestii pancerza oczywiście ten czołg no raczej nie prezentuje się jakoś wybitnie. Można go przebić absolutnie bez problemu. Wyjeżdża teraz RU, agresywnie na plecy. Tutaj generalnie w tym miejscu jest dosyć spora walka. Udaje się go tutaj jeszcze trafić. Mamy 1700 uszkodzeń, 800 z asysty. No i walczymy dalej. Jeśli chodzi o takie czołgi, w których mamy dosyć słaby pancerz i małą alfę, no dosyć trudno osiągnąć dobry wynik, jeśli chodzi o obrażenia. Tutaj akurat te obrażenia będą bardzo, bardzo ładne. Jest to chyba jedna z lepszych powtóreczek, jakie na tym czołgu widziałem, jakie na pewno do mnie przesłaliście.
2200 uszkodzeń. Naprawdę trzeba się dużo, dużo nadziubać, żeby tym czołgiem naprawdę sporo naklepać. Na razie mamy 2500, co już jest całkiem spoko wynikiem, ale oczywiście to jest no, dopiero początek. 6 do 8. Robimy troszkę z asysty. Obrażeń 2500 tysiąca. No tej fałka kompletnie sytuacji nie ogarnia, więc trzeba ją sobie wyklepać. Bitwa zacięta, wyrównana, strzał ładny przez ten beton. Mamy już 3000 uszkodzeń na naszym koncie, 7 do 9. Wróg, widzimy, zyskał całkiem sporą przewagę, jeśli chodzi o HP w tej bitwie. Atakujemy do przodu. Jest fałeczka, przydałoby się ją zdjąć i powoli kończą nam się pociski AP. Heków widzimy, że kolega nie używa kompletnie. Zaraz się skończy AP. Tutaj dobre manewry, wyjazd taki oskrzydlający, manewrowanie dosyć ciekawe, interesujące. No i dzięki temu zrobiło nam się już 3700 uszkodzeń, wrogowie zaskoczeni. Teraz jeszcze gąseczka na Centurionie, tak jest. No i wrogowie zostali zamknięci w tym kwadracie. Tutaj dużo widzimy jest robionych uszkodzeń z bliskiego dystansu. Już 4000, bardzo ładny wynik. Bardzo ładny wynik, ale to nas nie zadowala, czekamy na więcej. T32 trafiony, 4300, udało się jeszcze dingnąć ISA, bardzo dobrze, bo te hapsy nam się na pewno przydadzą w końcówce tej bitwy. No tutaj naprawdę spora zadyma, jest ten jeszcze Isek. Może nas zdjąć już w tym momencie na strzała, ale udaje się dingnąć. Duży fart, bo ten Is mógłby zakończyć nasz po prostu żywot. 4600 uszkodzeń. I jeszcze jest na jeden strzał, pomaga plutonowy, bardzo dobrze, bo mógł ten Is cały czas nas wykończyć. I zobaczcie, na liczniku już prawie 5000. Bardzo, bardzo dobry wynik. No, na nieszczęście nasze, w drużynie przeciwnej zostaje jeszcze VK 101P, która ma 1200 HP. To jest twardy rywal. Udaje się wykończyć jeszcze kolejny czołg 14 do 12. 5100 uszkodzeń. I teraz ta fałka. Ta fałka, która na nas patrzy, <clears throat> jest nas dwóch na jednego. On tutaj się chowa. Udaje się go trafić. 5300. Niestety ginie nam plutonowy. Nie, plutonowy nie ginie, ginie kto inny. Mamy go teraz tak naprawdę w dwa ognie. <clears throat> Dinga fałeczka. Zobaczcie, kończą nam się pociski APCR. Jeszcze jeden strzał. <clears throat> Wybaczcie, zostaje VC 19 HP.
Mi się kończy głos. Nasz bohater ma 5,5 tysiąca, zostają mu same te hajki za 14. Ta fałka może nas zabić. Mamy teraz kupę tych hajków, które nam zostają. Fałka nie trafia. Za 0. 5 HP, 5 HP. Czy uda się go trafić, zabić? Tak jest, udaje się, brawo. Także hajki się przydały, chociaż myślę, że chyba jednak no, znacznie za dużo. Odznaka mistrzowska, wsparcie, duży kaliber i specjalista. 5500 uszkodzeń. Naprawdę bardzo, bardzo dobry wynik jak na ten czołg. 6 fragów i expa również bardzo przyjemnie. 1840. Plutonowy również ładnie, ponieważ 3000 na pilocie, postrzelane. 36 strzałów oddanych, 30 trafień, 28 przebić, 1200 zablokowane przez pancerz, 1000 asysty około, 1,5 km przejechane. No i widzimy zarobek 166 tysięcy, a po odjęciu kosztów, które tak naprawdę widać, że nie są aż takie wysokie, 143 na czysto. Tutaj jeszcze coś chyba musiało być, bo łącznie było te 216 tysięcy, czyli jakiś pewnie bonus do zarobków, ale generalnie zarobek bardzo ładny, bitewka bardzo fajna, dynamiczna z bliskiego dystansu, no i z wynikiem bardzo, bardzo przyjemnym. Tyle z mojej strony, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!